Dzień dobry, witam wszystkich w piątek, godzina dwunasta wybiła, zaczynamy nasz ostatni live w tym tygodniu. Na samym początku proszę o wasze komentarze, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać. Zaczynamy od polskiego złotego, dlatego że tutaj znajdujemy się w miejscach, no, w których mieliśmy się znaleźć. Mówiłem o tym na początku tygodnia, dzisiaj mamy koniec tygodnia, także podsumowujemy sobie nasze prognozy, no i to, co się dzieje. A dzieje się dosyć dużo i wchodzimy pomalutku. Pomalutku wchodzimy w takie poziomy, które mnie interesują, tak? Zwłaszcza na funcie i na eurodolarze i na, na euro złotym. Eurodolar w sumie też, ale to, to za chwilkę. Po kolei G B P P L N sześćdziesiąt jeden i osiem praktycznie przetestowane. W momencie kolejnego testu, zobaczcie, tutaj taka pierwsza reakcja była, mamy kolejną świecę D jeden, czyli dzisiejsza sesja, która próbuje tutaj walczyć o utrzymanie tego poziomu, dlatego zwracam uwagę na ewentualne jakieś pozycje dzisiaj długie. W mojej ocenie warto byłoby się wstrzymać na przykład do początku przyszłego tygodnia, czyli poczekać, zobaczyć, co tutaj się zadzieje, jak się zamknie świeca tygodniowa, bo to też jest bardzo ważne, zwłaszcza na takich wysokich interwałach, no i wtedy ocenić, czy to sześćdziesiąt jeden i osiem będzie miało sens, czy nie. E, póki co wygląda to jeszcze nieźle, tak? No bo tutaj statystyczny koniec korekty, wiemy zakończenie na wysokości małego fi, wszystko się zgadza, potwierdzenie w postaci odwróconej głowy z ramionami, czyli lewe ramię, czternasty dzień stycznia, w tym momencie pokazuje ta zielona strzałka po lewej stronie. No technicznie wygląda ok, tylko pytanie, co tutaj się zadzieje i czy się pojawi popyt, czy nie.
No i to jest kolejna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę. W tym momencie tego popytu nie widać, a widać wolumen skumulowany. Nawet widziałem, było pytanie ostatnio na naszym czacie Fiboteamowym, gdzie ten wolumen można za darmo pobrać. Na przykład na tej platformie jest dostępny. Jest całkiem przyjemny, tak, w kontekście oceny otoczenia i sprawdzenia tego, co się dzieje. No i widzimy, że tutaj tego popytu nie ma. Oczekuję popytu, popyt się nie uaktywnił, dlatego jeszcze nie myślę w żaden sposób o długich pozycjach. Podobnie nie myślę o długich pozycjach na euro P L N. Wydaje mi się, że to, nawet zobaczcie, ten wolumen skumulowany cały czas jest tutaj przeważający i na euro złotym, i na funcie, i na dolarze pewnie też. Także to odbicie od pięćdziesiątki jest jedynie chwilowe i w przyszłym tygodniu jeszcze troszeczkę miejsca na zejście w dół, chociażby na sześćdziesiąt jeden na euro P L N mamy, tak, okolice cztery trzydzieści sześć, no i na to bym uważał. U S D P L N widzimy to samo, czerwono, cały czas czerwono, jeżeli chodzi o wolumen skumulowany, także tego popytu po prostu nie ma. Wchodzimy pomalutku w sześćdziesiąt jeden, także tak jak mówię, po raz trzeci już dzisiaj powtarzam, uważam, że warto wyczekać ten atak, ale atak pewnie nastąpi w przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek, zobaczymy. Okolice trzy dziewięćdziesiąt sześć, trzy dziewięćdziesiąt siedem to są poziomy, które mnie w tym momencie interesują. Ok, jak jesteśmy przy walutach, no to zobaczmy, co tam na etku słychać. Zgodnie z założeniami, tutaj w sumie to był prosty tydzień, tak, jeżeli chodzi o umocnienie, tak jak mówiłem, umacnia się cały koszyk euro. O tym trąbię od poniedziałku, no mamy piątek, zobaczcie, wybijamy nowe szczyty, każdego dnia jakby nowy szczycik jest wybity. Pytanie, gdzie to wszystko się zatrzyma, zobaczmy na D jeden, e, dokonajmy odpowiednich pomiarów, tutaj mamy pewne opory, tutaj mamy pierwszy, e, to jest ten szczyt, na który chciałem zwrócić uwagę, końcówka marca tego roku, jeden jedenaście czterdzieści dwa, no wygląda to nieźle. Dodatkowo oczywiście musimy pomierzyć sobie cały ten spadek i na oko widać, że pewnie sześćdziesiąt jeden by gdzieś tutaj było. Zobaczymy, wiecie jak to jest z tymi mierzeniami na oko, zobaczymy, gdzie jest dokładnie ten poziom, gdzie jest ta precyzja. Troszeczkę wyżej, sześćdziesiąt jeden, jeden, sześć, jedenaście, sześćdziesiąt sześć. Łatwy poziom do e, zapamiętania, bo są dwie jedynki i dwie szóstki, także no też gotowy setup, można powiedzieć, na przyszły tydzień. Także dużo fajnych okazji się zapowiada, ale po weekendzie, także też poniedziałek, wtorek myślę, że będzie ciekawy tych układów, no i o zaatakowanie tych poziomów, o których mówimy dzisiaj, tak? Także i, i dolar złoty, i euro dolar, no nie chce mi się tutaj skasować, ok, skasowałem, no i, i edek przede wszystkim, i funt złoty, no i kolejne pary, tak, które w tym momencie zaczynam pokazywać. G B P U S D. G B P U S D, no tutaj powiem Wam taka konsolka, jeżeli chodzi o, o tego naszego kabla, potocznie mówiąc, z racji tego, że nie były wypełnione układy, ani jeden, ani drugi, tutaj mamy taką waszą strefę, natomiast powiem Wam, że jakoś przestaje mi się podobać, bo co dojdziemy do oporu, odbijamy, tak jakbyśmy się troszeczkę tego sto sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo bali.
Wyżej mamy sześćdziesiąt jeden. No nie wiem, czy nie będzie jakiejś tutaj próby wybicia górą. Zobaczymy. No na chwilę obecną jest niewypełniony układ. Ja też nie mam w zwyczaju po prostu brać takich układów, które są, wiecie, tak niewypełnione, niedorobione. No już nie można o nich powiedzieć. Natomiast w tym momencie widzimy, że one są troszeczkę załamane, tak? Eliotowcy by powiedzieli, że są fale załamane. Jest piąta fala załamana, bardzo często są gotowe setupy pod to i tak dalej. No w tym wypadku e, tak to widzę. Także na funcie nie będziemy jakoś mocno tutaj dywagować. U S D jen, dolar do jena wybił, e, wybił dołem, wybił dołem i tutaj się wypełniać zaczyna pomalutku taki scenariusz, który dosyć dobrze wygląda. Już Wam to pokazuję. Mamy jeden do jeden. O, i widzę, że prawie został zaksięgowany ten poziom. Zobaczymy zaraz. Mamy kolejny układ korekty w korekcie. E, I mamy to, mamy mierzenie F S sto i mamy mierzenie F S sto. Mamy tutaj strefę dosyć ciekawą. Bardzo ładna strefa popytowa. Wow, powiem Wam, że nie widziałem tego z samego rana, bo tak się skupiłem na tym polskim złotym i sobie to wszystko mierzyłem, a dolar do jena trochę koło nosa chyba nam uciekł. No szkoda, szkoda, aczkolwiek ta strefa jest aktualna cały czas. Okolice sto siedem szesnaście, sto siedem zero trzy zero pięć. No, bym tutaj na pewno przypilnował to, tak? Jeżeli będziecie przy komputerze, ja pomalutku sobie robię weekend, także raczej tego setupu nie będę rozgrywał, natomiast jakbyśmy troszkę cofnęli w okolice stu siedmiu na dolarze do jena, to ta reakcja powinna być. Generalnie ta strefa, czy ten obszar Fibonacciego, tak jak wczoraj robiliśmy spotkanie na Akademii Tradingu, no i tego typu podejście było omawiane. Obszar Fibonacciego między innymi też polega na tym, że jest to różnica między dwoma projekcjami Fibo, tak? Mierzeniem F S sto, które jest niżej, F S sto, które jest troszeczkę wyżej. Dokładnie w tym obszarze się cena znajduje, także setup jest jak najbardziej aktualny. Euro-jen, podobnie jak euro-dolar, podobnie jak koszyk euro. Cały czas nowe szczyty, nie będziemy absolutnie tutaj łapać w tym momencie szczytu, podwójnego szczytu, też przestrzegam przy tak silnym, rozpędzonym ruchu, przy korektach pędzących, które są malutkie, raczej tendencja do wybicia, do wyjścia górą jest o wiele większa i prawdopodobieństwo wyjścia jest większe, aniżeli nagle jakaś korekta spadkowa. Także tutaj absolutnie nie będę nawet sugerował, mówił o tych spadkach, bo niepotrzebnie ktoś mógłby się jeszcze dać złapać na to. Także tutaj pamiętajmy, euro, dolar, euro, jen na dzisiaj krótkie pozycje, no raczej sensu nie mają. Zresztą mówię to od poniedziałku, no i tutaj jednak weryfikuję moje słowa, cały czas jakby te scenariusze się zgadzają. Tak samo zgadza się scenariusz na Australijczyku, no to już setup, który chyba czwarty tydzień trwa, a już albo i ponad miesiąc, sam nie wiem. Pomalutku, pomalutku gdzieś tam dochodzimy, sześćdziesiąt siedem dziesięć, sześćdziesiąt siedem zero siedem.
Poziomów się już nauczyłem na pamięć. Wygląda to dobrze. Gotowiec myślę, że będzie na przyszły tydzień, gotowy setup oczywiście, to mam na myśli. No i tutaj markowanie ceny, dzisiejsza sesja, zobaczymy, ale wygląda to dobrze. Wygląda to dobrze. Kanada, Kanadyjczyk, tak jak mówiłem, sto dwadzieścia siedem i dwa odbicie chwilowe i podtrzymuję moje zdanie, docelowo będzie wybity ten poziom. Także tutaj widzimy, że odbicie było właściwie jednego dnia, bo zobaczcie, to jest jedna taka malutka świeczka, taka szpulka, jeżeli chodzi o formację świecową. No i co? I już zakrywamy i pewnie będziemy dołować dalej. Tutaj okolice jeden trzydzieści sześć na Kanadyjczyku, pamiętajmy, dosyć fajna ta strefa, ładne poziomy, konkretne mierzenia, także też mocny klaster popytowy na przyszły tydzień. Indeksy S and P, no S and P podobnie jak DAX, tutaj cały czas się trzymamy, można by powiedzieć. Wysoko się trzymamy, a wysoko się trzymamy, no i tutaj sto sześćdziesiąt jeden też trochę wyżej. Te poziomy są, te opory się znajdują tutaj troszeczkę, proszę zobaczyć, no gdzieś tam wyżej, tak? sto sześćdziesiąt jeden i osiem, trzy tysiące dziewięćdziesiąt sześć, na to bym przypilnował, na ten poziom, bo w tym momencie sto dwadzieścia siedem wybite, pewnie wyjdziemy wyżej, więc tutaj nie ma sensu na siłę nic robić, jest piątek, także mówię, no nie, nie ma nic klarownego, tak? Jeżeli chodzi o DAX-a, tutaj troszkę sytuacja inaczej, bo widzimy podaż pierwszą, ja może zaznaczę też drugi setup, o tutaj, znaczy drugi setup, drugi wolumen skumulowany. Pierwsza reakcja, druga reakcja, zjeżdżamy, zjeżdżamy, jedenaście sześćset, Z Z B, reagujemy, czyli znowu wszystko książkowo. No rynek jak po sznurku DAX chodzi ostatnimi czasy, dosyć czytelny jest, bardzo ładne układy korekcyjne, typowe trójki, wypełnia projekcję FIBO, wypełnia układy Z Z B, także można powiedzieć, że chodzi no co do joty, tak, łapiąc, co ważne, precyzyjnie te poziomy. No i tutaj jedenaście sześćset to jest takie lokalne wsparcie, oczywiście następne w momencie wybicia jedenaście czterysta czterdzieści siedem, docelowo jedenaście dwieście. Coś, słuchajcie, na tych indeksach jest, nie mówię, że teraz, tak, czy przyszły tydzień, natomiast ta korekta, jeżeli będzie, ona tutaj może być na, na DAXie co najmniej na te czterysta, na pięćset punktów, także proszę mieć po prostu to z tyłu głowy. E, dobra, lecimy dalej. Ropa, nic się nie zmieniło, nie będę omawiał, bo zobaczcie, idziemy bokiem konsoli, ciąg dalszy. Według mnie miejsca na wybicie pod czterdzieści dwa mamy cały czas. Złoto wybija z kanału. No, ważny moment. Ważny moment, to jest to też, o czym wspomniałem wczoraj, ale dzisiaj może to powtórzę tak, żeby to było bardziej wyraźne. To, co się dzieje, dzieje się to, że wybijamy i wychodzimy prawdopodobnie na podwójny szczyt, czyli do zaatakowania jest ten maks z osiemnastego maja tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. Na pewno bym ten podwójny szczyt w tym momencie przypilnował. Dosyć duża szansa, że tam dojdziemy. Także tym samym na początek możemy wypełniać tego typu układ. Już Wam go pokazuję, bo też chciałbym, żebyście o nim pamiętali. Typowy one-to-one, tak? Jeżeli są z nami day traderzy, scalperzy, to na pewno powinno Was zainteresować to mierzenie, które w tym momencie pokazuję i wykonuję z zakończeniem na F S sto, poziom tysiąc siedemset czterdzieści pięć czterdzieści sześć. Zobaczcie, typowy zygzak, typowa korekta prosta.
jeden do jeden zakończona, zakończona tutaj. Ok, WIG dwadzieścia, no tu się nic nie dzieje, sto sześćdziesiąt jeden jest, tysiąc siedemset siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, no nic się nie dzieje wielkiego, więc nie ma sensu. Jeżeli są jakieś propozycje z waszej strony, słucham. Teraz jest czas i miejsce, żebyśmy sobie coś tam, coś tam waszego przeanalizowali, jeżeli macie takie życzenie oczywiście. A ja przejdę do Bitcoina w międzyczasie. Bitcoin, a jak to Bitcoin chodzi swoimi ścieżkami, dziewięć tysięcy próbuje utrzymać. Na co zwracam uwagę, bo tutaj jednak o tej statystyce warto pamiętać. Zobaczcie, kolejny test, jeżeli będzie, tak, żeby mi znowu nikt nie zarzucał, że mówię o tym, że będzie dziesięć tysięcy. Nie. Mówię, że jeżeli będzie na dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt ponowny, te, ponowny test, ponowny atak, czy ta ostatnia strzałka czerwona, to on może być udany. To ten atak na dziewięć tysięcy osiemset, czy nawet już te okolice dziesięciu tysięcy może być udany i wtedy prawdopodobieństwo wyjścia górą jest duże. Dlaczego? No z prostego powodu. Liczba testów, pamiętajcie, to się tyczy oporów, wsparć, pivotów czy poziomów Fibo, liczba testów nie pomaga. Im częściej dany poziom testowany, tym ryzyko wyjścia górą większe. No i tutaj na Bitcoinie mam idealny przykład dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt. Także o tym proszę pamiętać, jeżeli przetestujemy, dosyć duża szansa, że śmigniemy gdzieś tam powyżej dziesięciu tysięcy. No także takie jest moje podejście. Tutaj myślę, że statystyka nam pokaże za kilka dni, jak to wszystko się rozegra. Na Nasdaqu co się dzieje? Dobrze, widzę, że to mi przypominasz, ok. Nasdaq, Nasdaq, gdzie tam mamy, ok. No Nasdaq też podwójny szczyt. Nie brałbym tutaj tych krótkich pozycji. Ciężko mi się gra, powiem wam szczerze, na, na indeksach ostatnio. Jakoś tak za bardzo tego wszystkiego nie czuję. Korekty płytkie, układy typu overbalance malutkie. Nie było nawet próby wypełnienia przez ostatni czas, także wiecie, też nie ma geometrii, jeżeli nie mam geometrii czy jakiegoś klarownego układu harmonicznego, się nie pcham na, na rynek jakoś na siłę. No i tutaj nic nie widzę. Gdzie osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt, dosyć ważne wsparcie. No i co dalej? I nic, tylko to obserwujemy, nie? I tyle. Um, dobra, co robimy dalej? Co robimy dalej? Dolar do jena już manual był. I co, co tutaj robimy? Nasdaq był. Aha, kawa, kawa i nadgaz, ok. Kawa i nadgaz. Zobaczmy, co tam na kawie. Wybijamy nowy dołek. E, wiem, że kusi, mnie też kusi, ale <laughs> uważajmy e, z tymi longami i długie pozycje na kawie. No myślę, że to jeszcze nie ten czas. Na pewno nie w piątek po południu, bo jeżeli już, to oczywiście zagranie na, gdzieś tam na dłuższy termin. Powiedzmy z tego sto sześćdziesiąt jeden, ale to są okolice dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, tam no podwójnego dna tego dołka z lutego dwa tysiące dwudziestego. Także w tym momencie też nie, nie będę tego E, absolutnie e, rozgrywam, nie ma sensu. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej na nie Nasdaq, tylko Natgaz. Na zakończenie. Czy można otrzymać materiały? Oczywiście, że tak. Wszystko jest dla Was dostępne, także jeżeli chcielibyście odebrać gotową strategię, nagranie, materiały odnośnie Fibota, czyli połączenie Fibo z pivotem, napisać do mnie na Telegramie, na Facebooku, na maila i wszystko Wam podeślę. Generalnie to jest ostatnie pół roku, gdzie jestem z Wami, pamiętajcie, bo potem już forexowa emerytura, no, najwyższy czas, także potem raczej już tych materiałów no nie będę udostępniał, nie wiem zresztą, może będą na stronie, jeszcze się jakoś nie zastanawiałem, natomiast nie będę już tak dostępny, także będzie no, troszeczkę trudniej jakby odebrać te materiały, tak? Jeżeli chcecie dołączyć do projektów, odebrać to wszystko, co przygotowywałem przez dwanaście lat, no to powiedzmy, że to jest ten najlepszy moment, gdzie jeszcze jestem z Wami, nie? E, dobra, nadgaz na zakończenie, jeden do jeden, sześćdziesiąt jeden, coś tutaj na rzeczy może być. Mm, jakiś tam setup pomalutku, pomalutku, po cichutku, ale um, no to są takie poziomy na przyszły tydzień. jeden siedemdziesiąt siedem, jeden siedemdziesiąt pięć, moi drodzy, jeden siedemdziesiąt siedem, jeden siedemdziesiąt pięć. Dosyć ważne wsparcie, no uważałbym, sześćdziesiąt jeden i osiem i z tym F S sto, to są takie potencjalne oczywiście poziomy do kupna na gazie ziemnym. No i myślę, że jest ok, nie? Myślę, że jest do przypilnowania, no ale podobnie mówię i podobnie zwracam uwagę, że jest to dopiero jakiś pomysł na przyszły tydzień. Na przyszły tydzień, także teraz już pomału żyjemy weekendem, odpoczywamy od wykresów. Widzę, pogoda w Częstochowie fajna, także za chwilkę idę na tenis. Troszkę się poruszać, bo jednak siedzenie przy wykresach, im dłużej siedzimy, tym, tym gorsze efekty mamy chyba. Jak kiedyś to zauważyłem po sobie, nie wiem, czy też tak macie, możecie mi napisać, że jak tak długo się siedzi całymi dniami, to już tak troszkę człowiek zamula, nie? I, i nie widzi niekiedy tych ważnych rzeczy, tylko po prostu kreślimy, gramy na siłę, myślimy życzeniowo, jakieś pokusy się pojawiają i tak dalej, i tak dalej. Także czasem warto odpocząć i gdzieś tam się przewietrzyć. No okej. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy live. Widzę, że wszystko sobie omówiliśmy dokładnie. Bardzo dziękuję za cały tydzień. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za Waszą uwagę. I pomalutku rozpoczynamy weekend. Także odpoczywajcie, bawcie się dobrze. Słyszymy się w poniedziałek w samo południe. No i jeżeli czegoś potrzebujecie, chcecie odebrać materiały, wiecie, gdzie mnie szukać. Jestem cały czas. Nawet weekend też możecie pisać. Trzymajcie się.